Firma Delta działa na rynku usług budowlanych już od dziesięciu lat. W naszej ofercie znajduje się kompleksowa dostawa sprzętu budowlanego w postaci rusztowań, szalunków oraz osprzętu. Nasi klienci mają możliwość zakupu lub wynajmu rusztowań elewacyjnych, rusztowań pod reklamę wielkoformatową, platform roboczych, szalunków stropowych i ściennych oraz nietypowych konstrukcji. Dzięki atrakcyjnej ofercie leasingowej wiele polskich przedsiębiorstw zbudowało swój sukces. Dysponujemy również profesjonalnymi ekipami montażystów, którzy posiadają stosowne uprawnienia i wysokie kwalifikacje zawodowe. Każdego roku w portfolio naszej firmy pojawiają się nowe, prestiżowe realizacje. Dzięki zdobytemu doświadczeniu, odpowiednim kompetencjom i kreatywności pracowników potrafimy sprostać każdemu wyzwaniu. Współpracujemy z najlepszymi i dla najlepszych. Nasz największy atut to profesjonalizm. Zapraszamy do skorzystania z usług firmy Delta.